Teraz ramiona. Stoimy swobodnie, pewnie w małym rozkroku. Mały rozkrok to oznacza, że stopy są na szerokości mniej więcej naszych bioder i ramion. Oczywiście przyklejeni do podłoża. Swobodnie. Ramiona do przodu. Ciągniemy mocno w przód. Ramionami. To jest praca. Może nas nawet tam z tyłu zapiec troszeczkę na łopatkach. Ciągniemy, teraz luz, rozluźniamy się. To ważne. Do tyłu, ściągamy łopatki mocno, ramiona do tyłu. Mocno. Praca, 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 praca. I luz. I ćwiczymy. Praca, luz. Praca, luz. Praca, luz. Praca, luz. Ważne, że kiedy luz, wracamy, to dobrze jest, żeby nie dokładać w drugą stronę, tak? Tylko wyczuć praca i wyczuć ten moment luzu, żeby było równiutko, prosto. Praca, luz, praca, luz, praca, luz, praca, luz, praca, luz, praca, luz. I praca cały czas. Wahadło. Raz, dwa, raz, dwa. Pracujemy, pracujemy aktywnie na maksimum swoich możliwości. Raz, dwa, raz, dwa. Dobrze, rozluźniamy się. Teraz ramiona w górę. Ciągniemy w górę do uszu. Raz, to jest praca. Rozluźniamy się. I ściągamy w dół ramiona, tyle ile się da, i się rozluźniamy. E, bardzo często popełniany jest taki błąd, że ciągniemy w dół, a potem jak się rozluźniamy, to dodajemy. Tak? Nie, nie, to ma być tylko, tylko luz, tylko rozluźnienie. Czyli tak, praca do góry i luz. Praca w dół i rozluźnienie. Góra, luz, dół, luz. Raz, dwa, trzy, cztery. Praca, luz, praca, luz, praca, luz, praca, luz, praca, luz, praca, luz. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Praca przez cały czas. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Dobrze. Oczywiście łączymy te ćwiczenia w jedno. Ramiona do góry, górą do tyłu, tyłem w dół, dołem w przód. Góra, tył, dół, przód. Góra, tył, dół, przód. Góra, tył, dół, przód. Góra, tył, dół, przód. Maksymalnie tyle, ile możemy, aktywnie proszę. I przechodzimy do krążenia. Też krążenie ma być Na maksimum naszych możliwości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze. Teraz w drugą stronę. Ramiona do góry, górą do przodu, przodem w dół, dołem w tył. Góra, przód, dół, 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 tył. I krążymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I rozluźniamy się. Dłonie na ramiona. Krążymy łokciami. Uwaga, dwa punkty kontrolne. Kiedy łokcie są z przodu, muszą się dotknąć. I z tyłu też tak, jakbyśmy chcieli je dotknąć, czyli mocno ciągniemy do tyłu. I krążymy. O, wszystko jedno, może być do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Przypominam, łokcie mają się z przodu zetknąć. Dobrze, o, rozluźniamy się. Rozluźniamy się, dobrze. Proszę Państwa, takie ćwiczenia ramion i rąk, które e, no, po pewnym czasie pozwolą nam luźno trzymać ręce w górze, no bez jakiegoś tam szczególnego zmęczenia. Podobnie jak ci, którzy grają na skrzypcach, no, pozycja wymuszona, ale luźna, tak? E, to samo tutaj. Trzymamy ręce luźno, swobodnie, tak, mniej więcej, o, tak, żebyśmy kącikami oczu widzieli swoje dłonie. I podciągamy. Raz, jedna ręka, luz, wyciągamy na zewnątrz i luz. I druga ręka do ucha, luz, wyciągamy, luz. Druga do ucha, luz, wyciągamy, luz. I na zmianę. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Dobrze, trzymamy ręce, nie opuszczamy. Staramy się je trzymać luźno. I teraz równocześnie ramiona do uszu. Raz. Luz. Wyciągamy na zewnątrz. I luz. Do uszu. Raz. Luz. Wyciągamy, luz. Raz, luz. Wyciągamy, luz. Raz, luz. Wyciągamy, luz. Raz, luz. Dwa, luz. Raz, luz. Dwa, luz. Raz, luz. Dwa, luz. Trzymamy ręce, trzymamy.
Może troszeczkę już boleć, ale staramy się rozluźniać. Luźno, luźno, luźno. Tak jakby nasze ręce były zawieszone tutaj w ramionach. Tak? Tu jesteśmy luźni, luźni, naprawdę luźni, a ręce tutaj pięknie nam w ramionach są osadzone, nie opadają. Nie opadają. Przenosimy ręce do przodu. I teraz jedna ręka w przód. Raz, luz. I cofamy do tyłu i luz. I na zmianę druga ręka. Przód, luz, tył, luz, przód, luz, tył, luz, przód, luz, tył, luz, przód, luz, tył, luz. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Dobrze, i teraz dwie ręce równocześnie do przodu. Raz, luz, do tyłu, trzy, luz, raz, luz, trzy, luz, raz, luz, trzy, luz i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze, rozluźniamy się, proszę Państwa, rozluźniamy się, rozluźniamy się.